Witam serdecznie, ja jestem Fubu, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Diablo trzy. Są ze mną goście na TeamSpeaku klanowym, oficer Krzysiu, siemaneczko,
Witam, witam.
oraz zawsze za, zwany jako Zawisza.
No siemaneczko, witam.
Okej. Jak widzieliście, moi drodzy, w poprzednim odcinku z serii W poszukiwaniu pierścienia królewskiej wspaniałości otworzyłem dziesięć backpacków, tak zwanych dziesięć paczek, które wykonujemy ze zleceń. Yy, W tym odcinku robiliśmy również paczuszki. Mogę wam tutaj pokazać, yy, że są zlecenia wykonane, prawda? Wszystkie tutaj w tym akcie. I dostaliśmy w sumie jedną paczuszkę. W sumie tych paczuszek uzbieraliśmy ile, Krzysiu?
Mm, trzy, cztery.
Pięć było dokładnie. Pięć.
Pięć, okej.
I miałem nie nagrywać, bo myślałem, że nic nie wypadnie, ale jednak nagrałem yy, ten oto efekt. I powiem wam szczerze, zaraz coś co się stało, tak? To, co teraz widzimy na ziemi, to jest yy, efekt itemów, które wleciały między innymi z paczuszki, czyli z tych pięciu paczuszek wleciały między innymi taka oto cała horda itemów, czy jakieś markizowe diamenty, pierdoły, odłamki i tak dalej. Oraz wypadło mi to berło, które przed chwilą zidentyfikowałem. Yy, tutaj Fubus zdobywa, widzicie? Berło Szalonego Króla. Yy, I wypadło to coś. Jest to pierścień, już widzimy jaki. Jest to pierścień królewskiej wspaniałości. Jest to ten pierścień, który yy, tak bardzo namiętnie poszukiwałem na mojego wizarda, czyli z inteligencją. I akurat tak się fajnie złożyło, że dzisiaj w nocy, czyli już na jutro powinien być patch. Nie, dzisiaj jest yy, poniedziałek, nie, dzisiaj już jest wtorek. A patch ma być z wtorku na środę, prawda? Chłopaki?
Prawda, prawda.
Tak, czyli dzisiaj już w nocy powinien być patch, który między innymi doda mm, taki update, że z tych paczuszek, które tutaj e, robimy ze zleceń, będzie drobiła większa ilość przedmiotów, jakieś legendarne, setowe i tak dalej. E, w tym momencie wypada więcej syfu i jest to bodajże pięć czy sześć przedmiotów, które wypadają z tych paczuszek. A jak Blizzard dołoży do tych paczuszek więcej przedmiotów legendarnych, więc szansa na zdobycie tego pierścienia praktycznie będzie troszeczkę mniejsza, bo za każdym razem będzie, będą wypadać, powiedzmy, przy dobrym farcie jakieś inne itemy. No i tak Po otwarciu tych pięciu paczuszek wypadł mi w końcu ten pierścionek Królewskiej Wspaniałości. No i zaraz zobaczymy, jakie będzie miała staty. Mam nadzieję, że jakieś fajne. Oby nie syf.
Dawaj, dawaj.
No, nawet, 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 nawet. Nie ma C C, nie ma C D, ale nawet jest ok.
Int, wit.
No, te statystyki, te statystyki nie są aż takie mega kurwa zajebiste.
Taki standardowy.
Patrząc na to, że może być maksymalnie pięćset e, wita, pięćset inta i siedem procent na atak speed to jest max. No i ten loch w sumie też jest taki duży. To w tym, w tym wypadku e, na Wizarda kurwa, no szału nie ma, szału nie ma. Mogłoby chociaż C D wypaść, czyli szansa o-, e, obrażenia trafień krytycznych. Jakieś trzydzieści pięć, czterdzieści pięć. To wtedy bym sobie C D, no ale kurwa jest dobrze. I teraz pytanie, za co włożyć tutaj C C, czyli szansa na trafienie krytyczne? Za locha czy za speed attack, jak myślicie?
Ja bym Locha grolował. No ja też bym locha rolował. Kryt i speed.
Mm.
Locha może sobie z Paragonów dodać. Zawsze.
No, locha nigdy nie za wiele, ale ten atak speed to też by się przydał faktycznie. No i kurwa w końcu jest. Jest kurwa w końcu ten pierścionek. Teraz pytanie, co on daje? Zmniejsza liczbę przedmiotów wymaganych do uzyskania premii za zestaw o jeden maksymalnie do dwóch. Czyli w tym wypadku, jak mamy dwie części taleraszka, ja sobie założę ten pierścionek i pokazuje mi, że mam trzy części zestawu, widzicie? Zdejmę go. Mam dwie części. A ja już mam trzy części, czyli pierścionek da mi plus jeden, czyli będę miał cztery, czyli właśnie o to, co tygryski lubią najbardziej chodziło, tak? Czyli w tym wypadku jest zajebiście, aczkolwiek kurwa na pierścień mógłby być troszeczkę lepszy. Szału nie ma, Krzysiu. Jaki masz pierścionek, pochwal się.
Mm, Ja mam na mag. To mój pierścionek. Zmienić postać?
No, możesz pokazać. Jasne. Ja pozbieram ten złom sobie. W razie czego jakby był jakiś disconnect albo serwer shutdown, no nie wiadomo co tutaj będzie. Ale i tak jestem mega w chuj zadowolony, że ee, <laughs> dostałem dropa, tak kurwa w końcu. Ale i tak jeszcze pięć paczek zrobię, zobaczymy, może coś jeszcze kurwa rolniemy. Może jest dzisiaj jakiś dobry dzień. Może z drugiego aktu coś, coś się zrobi. No chuj wie, no zobaczymy, nie? Ta maczuga też jest fajna, aczkolwiek szkoda, że ma kurwa inta.
Sprzymierzeniec odszedł. Moi wrogowie słabną.
Bo bym sobie pierdolnął socket.
Jakby byłaby siłka, byłaby na barba.
Ale nasza mana też będzie fajna nawet.
Po zabiciu dziesięciu przeciwników uwalniasz nową trucizny, która zadaje obrażenia od trucizny równe tysiąc trzysta trzydzieści sześć procent obrażeń od broni w promieniu trzydziestu metrów.
W drużynie pojawił się nowy sprzymierzeniec, ale wrogowie także nabierają sił.
Ja pierdolę. Jaka moc. Krzysiu, pokaż swój pierścionek. Krzysiu ma fajny pierścioneczek też. czterysta dziewięćdziesiąt dwa inta, proszę. Inta ma troszeczkę więcej od mojego. Możemy sobie porównać. Ja mam czterysta trzydzieści sześć, ale szału nie ma, powiem szczerze, dlatego że e, tutaj no on ma dziewięćdziesiąt cztery, tak? No pal go licho, powiedzmy te kurwa sześćdziesiąt pięć inta. Te sześćdziesiąt pięć inta da mi jakieś siedem ka damage'u, siedem tysięcy damage'u, więc szału nie ma. Vita ma troszeczkę dużo, e, to Vita też mi doda chyba, nie wiem, może z pięć ka. E, on ma C C, ma sześć C C, to jest zajebiście, bo sześć C C jest wylosować, to jest w chuj kurwa mega ciężko. No i on ma jeszcze dodatkowo odporność na moc tajemną, sto czterdzieści dwa punkty. Ja mam jebane złoto, kurwa, no na chuj mi to złoto, nie mam pojęcia. Fajnie, gdyby się dodało coś do resów, do odporności, nie? Tych odporności tak, kurwa, za dużo nie ma, no ale kurwa zawsze coś, nie? Mój stary pierścień ma pięć i pół C C. To mam pięćdziesiąt dziewięć w sumie. pięćdziesiąt dziewięć i czterysta jeden e, C D, czyli obrażenia trafień krytycznych. D P S-u milion dwadzieścia jeden. Jak założę sobie ten pierścionek, to mam kurwa osiemset, nie, mam dziewięćset trzydzieści jeden. Czyli jeszcze sześćset C tutaj wjebać. Czyli będę czterdzieści dziewięć kurwa szans na o, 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 obrażenia trafień krytycznych będę w plecy. Trzeba będzie to nadrobić w jakiś sposób. No ale jest okej, jest okej, kurwa, jestem w końcu zadowolony. Aczkolwiek będę chciał ee, szukać jeszcze jednego pierścienia, być może będą jakieś fajne, lepsze statystyki. No zły nie jest, kurwa, ale fakt, że jest, nie, Krzysiu?
No, przerolować. Mm, atak speed jest maksymalny.
No, przerolować i będzie dobra, w porządku. Mam nadzieję, że się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Idziemy go przerolować, zobaczymy, co ten kundel tam potrzebuje. Na rola zobaczymy, czy nam się uda na krytyka coś tutaj wjebać. Potrzebny nam jest nieskazitelny cesarski. To idzie, idziemy machnąć, tylko nie wiem, ile mamy dusz. Mm, nie wiem, ze dwa, trzy razy rolniemy zaraz. Potrzebuję jeba, jebany ametyst.
Mamy cztery dusze. Ale zaraz pójdziemy na rifty, kurwa. Coś tam się narucha, spokojnie. Dobra, mamy cztery, zobaczymy, czy nam się los poszczęści, znając życie, będzie cygaro z wąsem. Punkty życia przy trafieniu. Okej. No to co? Pięć i pół na starcie. Jest już. Rolujemy jeszcze raz. Może będzie sześć, kurwa. Znając życie, będzie cygaro z wąsem. Pięć i pół po raz kolejny. Daj sześć, please, kurwa. Pięć i pół po raz trzeci. Fuck off.
Wow.
Jest dobrze, kurwa. Gdyby nie te trzydzieści pięć procent najebane złoto, kurwa. Żeby tutaj były resy, no ale kurde, jest okej. dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy D P S-a. Kurwa, ze starym moim kutasikiem. Bo milion dwadzieścia jeden. No. trzydzieści tysięcy, kurwa, to jest jednak... O, teraz jest z buffem yy, milion osiemdziesiąt cztery. Yy, osiemdziesiąt cztery. Czyli trzydzieści cztery tysiące jestem w plecy. Ale to zawsze można zrezygnować z tej jebanej magicznej, kurwa, osłony i dodać yy, premię do obrażeń.
Zaklęta broń. Broń mocy.
Tak jest. Tak jest, panie kolego. No i jest wszystko git. Mamy milion sto siedemdziesiąt cztery. Jak zmienimy pierścionek, mamy milion dwieście. Nieźle. dwieście siedem. Nieźle, nieźle. trzydzieści tysięcy szału nie ma, nie Krzysiu?
No, szału nie ma.
Gdzieś tam się jeszcze podciągnie, spokojnie. Ale grunt, że jest, kurwa, grunt, że jest. Jestem ciekaw, jaka jest różnica yy, pomiędzy sześć C C a pięć i pół C C.
A pas reszki masz? Posiadasz?
Tak, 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 tak. Mam pasek telereszki. Zaraz coś tam się zmajstruje. No,
To komety wtedy lecą, nie?
komety, napierdalałem komety i kurwa mamy habety. <laughs> Ale aszerki też mamy, właśnie, aszerki. E, zestaw aszery. Idę przetestować, kurwa, czy mi się te kurduple pojawią, czy nie. Mm, chodźmy na pola, zobaczymy.
Ale to jest norma.
Ale to chuj, i tak się pojawią. Zestaw aszery daje to, że ataki sprawiają, że od czasu do czasu przychodzą ci z pomocą twoi towarzysze, czyli Templariusz, Zaklinaczka oraz Szelma.
Tutaj chyba raczej chuj, za słabe moby są. Ale...
Jak ci się to podoba?
Ale może, może będziemy mieli szansę na pojawienie się tych moich przydupasów. Powinno, chociaż szansa jest kurwa mała.
To monstrum musi zginąć.
Krzysiu, nie wal, nie, nie wal, nie wal. Co to kurwa, taki, taki teleport mam, odrzut jakiś. Patrz, są, są, widzicie? Zobaczcie. To są twoi czy moi? Tak, moi.
Moi, moi.
Nie, to są twoi?
<laughs> Moi też.
Kurwa, no. Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, chodź tutaj za mną. Biegnij, biegnij, szelma kutasiarz, zaklinaczka i templariusz. Widzicie? Te przydupaski moje. <laughs> A jak napierdalałem, zobacz, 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 zobacz. Lej go, kur, lej dziada, lej dziada. O, już go nie ma, zniknął, jebany. Ale beka trochę, beka, chuj. Jeszcze raz zobaczymy. <laughs> Ale pizda, co? <laughs> To jest normal, także się nie dziwcie, że my robiliśmy paczki na normalu. Po prostu szybciej, tak? Ja mam Demon Hunterka.
Śmiesz mnie atakować?
Bardzo szybko się przemieszcza po lokacji. Widzicie, set Tal Rasha daje, znaczy powoduje taki efekt dodatkowych spadających meteorytów pod warunkiem, że używamy pasywki czterech żywiołów, czyli w tym wypadku trzeba będzie mm, zajebać w cztery żywiołki, tak? Czyli użyć nowy mrozu i tak dalej. Ja się jeszcze będę musiał przyzwyczaić do, do tego buildu, ale kurwa zajebiście się cieszę, że w końcu tego kutasa przy... wylosowałem. Znowu jest zaklinaczka, templariusz i szelma. Zajebiście. No dobra, moi drodzy, stajmy sobie tutaj. Fajne trio. I pojawiam się i znikam, nie ma. Dobra, moi drodzy, kończę ten odcinek. Więc w poszukiwaniu piekielnego yy, pierścienia królewskiej wspaniałości uważam za zajebisty i fartowny dzień dzisiaj. Z racji tego, że ma być patch mm, i tak dalej. Ale co będzie w nowym patchu, wszystko wam opowiem. E, co nie oznacza, że nie będę robił dalej filmu e, z otwierania paczek. E, chłopaki, czy chcielibyście kogoś pozdrowić?
Hmm.
No ja wszystkich klanowiczów.
O, właśnie, Klanowiczów.
Właśnie, pozdrawiamy wszystkich klanowiczów z klanu D trzy F, czyli Diablo Fans, z naszego tutaj klanowego TeamSpeaka. Ja pozdrawiam kolegów na kanale, czyli Krzysztofa Zawiszę, kogo tam jeszcze Majstra yy, i całą rzeszę innych tutaj naszych, no i, i Hanysa też, Bon Voyage'a. Yy, wszystkich członków klanu, oczywiście wszystkich graczy, widzów, fanów moich na YouTube i tak dalej. Zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku FUBUxMETIN. Od czasu do czasu streamuję z Diablo, Na Twitchu mój nick i ja Fubu. No oczywiście, jeśli wam się spodobało, i jebnij lajka na Facebooku i subskrypcję i komentarz. Na razie, cześć i czołem. To by było na tyle, nie chłopaki?
Jasne.
No. Tak jest, jest godzina późno, także widzicie druga trzydzieści jeden. Filmik wrzucę jutro, czyli będzie gdzieś tak koło godziny, podejrzewam, o dziewiątej sobie stanę. Tak myślę, że w granicy około jedenastej już powinien się pojawić na YouTube z racji tego, że będą serwery off, bo będzie konserwacja. Dobra, na tyle, papa. Zostaw subskrypcję. No jak się wam komuś nudzi granie na jakichś innych serwerach, to zapraszam oczywiście na balmora kropka p l. A w przygotowaniu będzie nowy dungeon. Specjalnie dla niższych leveli w przedziale levelowym od trzydziestu do pięćdziesięciu pięciu. Nie wiem, jak mi będzie słychać na filmie z racji tego, że jest dość późno. Ja mówię troszeczkę niższym tonem niż zwykle, ale będzie okej. Dobra. Inaczej reasumując, nie zabieram, nie zabieram, kurwa co ja pierdolę, nie zabieram wam więcej czasu. <laughs> Dobra, na razie, cześć i czołem.